W sercu czwartego energobloku reaktora jądrowego dnia 26 kwietnia 1986 roku dochodzi do najpotworniejszej katastrofy cywilizacyjnej, z jakiej dotąd się zetknęliśmy. Ważne jest to, że w samym środku nocy topi się rdzeń reaktora, który następnie spala wszystko wokół siebie i wyrzuca w powietrze chmurę radioaktywnej pary, dymu, pyłu, wszystkiego. Ludziom w Czarnobylu i w Prypeci nie powiedziano, co się stało. Ewakuacja ogłoszona dopiero 27 kwietnia o godzinie 14, czyli 36 godzin później. Wokół reaktora w Czarnobylu powstaje 30-kilometrowa strefa zamknięta i słowo zona zmienia swoje znaczenie raz na zawsze. Ponieważ okazuje się, że zona to nie jest już jakiś twór braci Strugackich. Okazuje się, że zona to nie jest wymysł Tarkowskiego. Okazuje się, że zona jest tu i teraz. Okazuje się, że mamy katastrofę, niezrozumiałą katastrofę, która w przeciągu jednej krótkiej nocy niszczy kilkadziesiąt tysięcy ludzkich istnień i setki tysięcy na całym świecie. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy, parafrazując słowa pojawiające się w piosence Black Sabbath, jesteśmy dziećmi sarkofagu. Bo to my jesteśmy pokoleniem dzieci grobu, to my jesteśmy pokoleniem Czarnobyla.